Witam wszystkich na moim kanale, nazywam się X M L. Dzisiaj pokażę, jak zrobić Matrixa. Właśnie widzicie go teraz na ekranie. Zostawcie suba i lajka, zaczynamy. No to teraz jak zrobić tego Matrixa? Otwieramy, tworzymy tekstowy plik, otwieramy go, możemy też jakoś go nazwać, choć to nie będzie ważne. Teraz piszemy tam małpa echo off, spacja color zero a, będzie to taki kolor sałaty ogólnie. Teraz dwukropek jeden, to pozwoli nam na stworzenie pętli. Znowu spacja i teraz echo, znak procent, random, znak procent. Takie coś, czyli ten random, będzie nam generował losową liczbę od dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu, e, dziewięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu do jednego. Możemy to kopiować kilkukrotnie, no tak nawet lepiej. Znowu spacja, teraz go to, dwukropek jeden. Już mamy tą pętlę. Otwieramy zapisz jako we wszystkich plikach. I teraz zapisujemy to jako powiedzmy X M, T, y, nie T X T tym razem, ale kropka bat. Teraz pojawia nam się taki oto plik x m kropka bat. Otwieramy go. Widzimy ten bardzo fajny matrix. Efekt Matrixa. Do widzenia, do zobaczenia w następnym odcinku.